Piękny poranek. Tutaj przed chwilą chyba samolot przylatywał. O, i tutaj też. <laughs> I jeszcze jedną gwiazdkę mamy na niebie. A ja Wam życzę wspaniałej soboty. Pięknie! <laughs>
Dziś na śniadanie szykuję sobie tempeh z cebulką i pomidorkami. Pokazuję Wam, żeby polecić, jeżeli nie znacie, to tempeh to jest niebo w gębie. Ja tu akurat mam wersję wędzoną. Wędzony dymem z drewna jabłoni, ale mam też naturalny, niewędzony. Obydwie wersje są przepyszne. I tak się zastanawiam, jak takie <laughs> danie nazwać, bo mamy jajecznicę, no to jest z jajek. Te tofucznice, to zamiast jajek jest tofu. A teraz w tym przypadku to co będzie? Tempecznica? <laughs> Coś w ten deseń. Ale <laughs> takiej nazwy jeszcze nie słyszałam, ale naprawdę bardzo warto spróbować. To ma ogromne ilości białka, błonnika. Naprawdę jest bardzo, bardzo zdrowe i też bardzo, bardzo pyszne. Także ja sobie robię tempecznicę, a tutaj jeszcze mi stoi zielona kawa, którą też od jakiegoś czasu już piję i też zakochałam się w tym smaku, <laughs> serio, po prostu nie spodziewałam się, że zielona kawa będzie mi tak smakowała. Po prostu to jest przed tą jeszcze, przed tym paleniem kawy, przed procesem palenia kawy, forma kawy i jest znacznie delikatniejsza, ale też ma kofeinę i też to jest taka zdrowsza wersja, powiedzmy. Ja sobie piję taką zawsze rano, przed wyjściem jeszcze z domu, a potem po południu piję jeszcze jedną czarną, a czasami nie piję, a czasami piję. Ale bardzo Wam też polecam do spróbowania. Musicie <laughs> sami przetestować, ale dla mnie to jest wow. O, kolejne odkrycie. Ja robię śniadanko, a szczęście się w międzyczasie wygrzewa na słoneczku. Hej, myszku, hoj. Co to? <laughs> Kotuniu. On tak lubi się tutaj wygrzewać, jak świeci słoneczko, zawsze wychodzi na balkon. Co robisz? Chcesz na rączki, tak? O, oczywiście, no tak. Już cię biorę, kochanie. I sobie leży.
Dodałam jeszcze troszkę suszonej papryczki chili, bo ja lubię ostrzejsze jedzenie. I zobaczcie, jakie szybkie, proste i zdrowe śniadanie gotowe w 5 minut. Tempeh, cebula i pomidor.
Kucam, bo tak mam nieco lepsze światło. Wczoraj przeskoczyłam z rana na wieczór, dzisiaj też przeskakuję z rana na wieczór. Cały dzień praktycznie poświęciłam planerowi. Robiłam, robiłam, robiłam i to jest niesamowite, ale dzisiaj nadszedł ten dzień.
Dziś zakończyłam taką wstępną wersję planera, bo chciałabym, tak myślę na ten moment, oddać go w ręce profesjonalisty, żeby zrobił go ładnie graficznie, ale stwierdziłam, że póki co sama stworzę go w Canvie, na tyle, na ile potrafię, i zrobiłam to dzisiaj, znaczy skończyłam to dzisiaj. Wydrukuję, będę testować sama dalej i dam do testów kilku osobom. No, jest co świętować. Długo nad tym pracowałam, bardzo długo. Obiecałam Wam, że pokażę Wam kolejny podkład wegański, który używam i dzisiaj specjalnie się nim pomalowałam. To jest ten. Nie wiem, czy kojarzycie. Z lirene Natura eco podkład rozświetlający 98% składników pochodzenia naturalnego, wegański oczywiście, nie testowane na zwierzętach. I to jest kolejny podkład, z którego jestem ogromnie zadowolona. Bardzo mocno się zastanawiałam dzisiaj, malując się nim, czy wolę tamten, którym byłam wczoraj z Bielendy Wege Flumi, czy ten lirene Natura. I nie wiem, szczerze mówiąc. Obydwa są świetne, obydwa super się sprawdzają. Ten z Lirene jest trochę droższy, nie pamiętam ile kosztował, ale chyba 20 parę złotych, to też nie jest dużo. No ale tam tego ceny chyba nic nie pobije. I jest równie dobry, czy lepszy, czy gorszy. Nie jestem w stanie pójść na chwilę obecną w żadnym kierunku. A jeszcze Wam pokażę, co mam na ustach, bo to też jest moje ostatnie odkrycie. Czy wy to zobaczycie? Czy będzie jakaś ostrość? Coś tu jest. To jest Felicea Natural. To jest też wegańska pomadka, nietestowana, tralalala, wszystko spełnia. Innych kosmetyków nie pokazuję. I zobaczcie, jaka ona jest śliczna na ustach. Ogólnie ja długo malowałam usta na matowo, a ostatnio jakoś tak mi się bardziej spodobało taki delikatny błysk, takie wykończenie satynowe. I bardzo mi się podoba ta pomadka. Mam jeszcze taką czerwoną i jeszcze taką ciemniejszy kolor od tego w podobnym odcieniu. Wszystkie super, więc bardzo polecam.
Jestem właśnie po swoim pierwszym live'ie w życiu na Instagramie. Nowe doświadczenie. Bardzo dziwnie mi było z tym na początku. Dziwnie się czułam. Nie wiedziałam nawet, czy ktoś... W sensie, czy jest to na żywo, czy mnie widać już. A było. <laughs> Tak się rozgadałam, że zeszło godzinę i sam Instagram zakończył mi live'a. Jestem w szoku, bo pewnie bym gadała dłużej, więc nawet może dobrze, że się zakończyło. Live był trochę chaotyczny, a to za sprawą tego, że na początku kilka osób się ze mną połączyło i głównie był temat Tesli, też był mój brat, a propos jego urodzin, bo on dzisiaj 25. urodziny ma. I to był szczególny dzień w związku z tym, żeby tego live'a poprowadzić i właśnie taka data znacząca, czyli jego urodziny. A oprócz tego też dzisiaj zakończyłam, powiedziałam to już? Powiedziałam o planerze. Tak, więc to, że dzisiaj zakończyłam planer w takiej wersji testowej i że są Bartka urodziny i że coś jeszcze. Trzy były takie powody, nie pamiętam teraz. Dochodzi godzina 22, właśnie skończyłam live'a, także zeszło. Myślę, że te live'y będę prowadzić częściej i w takich różnych momentach, tak niespodziewanie, typu na przykład gdzieś będziemy jechać i wrzucę live'a, albo bardziej konkretny, będzie tematyczny, bez właśnie takiego rozpraszania się jak teraz, że na przykład o czymś opowiadam po kolei. Ale już mniej więcej wiem, jak to wygląda, więc już nie będę się tak stresować pewnie jak dzisiaj, bo dzisiaj się trochę stresowałam, szczególnie na początku. Później był już luz, ale to było takie dziwne, jak miałam mówić do ludzi i jakby nie widziałam ich. <laughs> A to było na żywo. Na żywo. No, ale fajne doświadczenie. Bardzo fajne. Bardzo fajne. Kolejne super doświadczenie. Też mówiłam dużo o samodoskonaleniu, a to było właśnie w ramach samodoskonalenia. Więc jestem bardzo z siebie dumna, że zrobiłam tego live'a i będę robić takie dalej. Dzisiaj się już żegnam. Jutro muszę bardzo wcześnie wstać, znaczy codziennie. Czemu ja często mówię znaczy się? Zauważyłam to w tych vlogach. Generalnie codziennie wstaję wcześniej, ale nie codziennie wcześniej wychodzę z domu. A jutro właśnie muszę wcześniej wyjść z domu, to miałam na myśli. <clears throat> Więc zaraz się będę ogarniać do łóżka. To tyle ode mnie na dzisiaj. I do jutra. Nie, nie do jutra. Jutro nie będzie vloga ode mnie, bo jutro będę na zlocie samochodów elektrycznych w Ząbkach i będę nagrywać vloga aparatem na kanał Daniela, bo Daniel pracuje i nie może uczestniczyć w tym zlocie jutro ze mną, więc ja będę nagrywać film na jego kanał. Więc jutrzejszy vlog pojawi się na kanale Daniel Grzyb, więc przy okazji też od razu zapraszam.
To teraz już się żegnam. Cześć!